Cześć! W Polsce jest teraz zimno. Różne zimno. Minus 10, minus 15. Ale wyobraźcie sobie, że jest minus 35 stopni. I nie przez godzinę, nie przez dwie, nawet nie przez trzy, tylko cały czas, przez 10 dni. A naokoło, czy 11 dni, jest biała pustynia, nieskończoność, biało, wieje wiatr, pogoda zmienia się nieraz dosłownie co 15 minut. No i ja razem z synem, z Kajem, który ma 18 lat, który pierwszy raz w ogóle w nocy spał w namiocie w zimie właśnie na lodzie. Jesteśmy na tej lodowej pustyni w odległości 110 km od bieguna południowego, który jest naszym celem, do którego zmierzamy. I rzeczywiście to było niesamowite. Jakbym się znalazł w jakimś śnie. Czasami w nocy się właśnie budziłem, było biało, w nocy jest jasno, bo słońce nie zachodzi, jest tak zwane midnight sun, więc cały czas jest jasno. Budziłem się w nocy i nie wiedziałem, czy mi to się śni, że znowu po raz czwarty w życiu idę na biegun południowy, czy to prawda. Ale to była prawda i było bardzo ciężko, szczególnie dla Kaja, ale dla mnie też, bo człowiek czasami łatwo lekceważy, jak coś zrobił, że a, to jakoś tam było, będzie jakoś, a to było bardzo ciężko. Dla Kaja to było zderzenie się ze ścianą. Mimo że przygotowaliśmy się do tej wyprawy przez 3 miesiące, Kaj się przygotowywał, to możecie sobie wyobrazić, co to znaczy, żeby na przykład właśnie spać w namiocie, w którym temperatura jest taka sama jak na zewnątrz. Czyli jak na zewnątrz jest minus 35 stopni, to zamiast schronić się w ciepłym domu, zagrzać, zjeść coś ciepłego, to musimy rozbić nasz dom, to jest namiot, który rozbijamy i kuchenka, którą odpalamy. Do tego wszystkiego, żeby to robić, są potrzebne <laughs> oczywiście różne rzeczy, no ale najważniejsza jest odporność psychiczna. Bez niej na pewno jakby zderzenie się z tymi warunkami, kiedy razem z Kajem, pamiętam, wysiedliśmy z samolotu, który wyrzucił nas w zasadzie. To był taki mały samolot, który zawiózł nas na punkt startu, wyrzucił nasze sanki, no i odleciał, a my znaleźliśmy się sami w białej pustce. W Polsce byliśmy prekursorami tego, żeby ekstremalną wyprawę zrobić, tak ekstremalną wyprawę właśnie jak biegun południowy, która nawet ten ostatni stopień, który w jakimś sensie jest porównywalny z Everestem. Dlaczego? Ja co prawda nie byłem na Everestie, ale Kuba Patec, który był na Everestie właśnie i przechodził, też zrobił w tamtym roku ten ostatni stopień jako członek komercyjnej grupy prowadzonej przez Ale powiedział, że dla niego właśnie te zdobycie bieguna tego ostatniego stopnia było trudniejsze niż zdobycie Everestu. I myślę rzeczywiście, że ja sobie nie zdawałem z tego sprawy, bo w sumie dwa razy przeszedłem całą drogę od bieguna, od brzegu morza aż do bieguna południowego, 1400 km. Raz byłem tam właśnie dwa ostatnie stopnie, czyli 200 km z Jankiem Melą. I okazuje się, że ten ostatni stopień szerokości geograficznej jest najtrudniejszym z całej drogi, że właśnie to, że człowiek znajduje się, bo to jest właśnie ważne jeszcze, o, zapomniałem o tym powiedzieć, że nagle znajdujemy się na wysokości 3000 metrów, gdzie jest mało powietrza. Nie chodzi tylko o to właśnie, że jest minus 35 i że ciągniemy te sanie, które ważą 120 kg w moim przypadku, a 60 kg w przypadku Kaja. Ale właśnie to, że nagle dosłownie z poziomu morza znajdujemy się na wysokości 3000 metrów, jest mało powietrza, człowiek ma może nie chorobę wysokościową, ale na pewno gorszy jakby performance, na pewno jakby jest mega zmęczony i musi się zaadoptować. Ta adaptacja trwa parę dni, parę nocy, które trzeba się przespać. Do tego śnieg jest jak piasek, on jest taki wywiany i ma taką strukturę, że sanki, pulki, ich płozy nie ślizgają się, tylko dosłownie trą, czyli po prostu jest bardzo... No, przez pierwszy dzień zrobiliśmy chyba 2 km, przez następny dzień chyba 4. No i też byliśmy pewni, że na ten biegun nie dojdziemy przez długo. Ja tak myślę, że przez 50%, mimo że mówię, zrobiłem wszystko, żeby się dobrze przygotować, ale 50% trasy absolutnie nie wierzyłem, że dojdziemy na biegun z Kajem. 25% trasy wierzyłem, a 25% pół na pół, ale to Kaj właśnie, on się był w stanie bardzo szybko zaadoptować do tych warunków i potem to on mnie podtrzymał na duchu. I też to jest ważne w tym wszystkim, że myślę, że trudno sobie wymyśleć dla normalnego człowieka, że pójdę na biegun południowy, bo po co tam iść w zasadzie, tam przecież nic nie ma. Chociaż ja byłem tam w sumie 5, 4 razy na biegunie i 5-6 razy na Antarktydzie, więc uważam, że bieguny zbudowały całe moje życie, ale myślę, że to jest tak, że to biegun musi człowieka zawołać. To nie jest tak, że człowiek sobie wymyśla ten biegun. Ten biegun musi człowieka jakoś przywołać do siebie. W Biblii jest napisane, że głębia Głębia przywołuje głębię hukiem swych potoków. Głębia woła głębię z hukiem swych potoków. I też tak było w przypadku Kaja. Kaj pracował jako wolontariusz w mojej fundacji, która zajmuje się zdrowiem psychicznym młodzieży, mamy warsztaty. I on nam pomagał w wakacje i przeglądał moje zdjęcia właśnie z wypraw. I przeglądając te zdjęcia, sam zajmuję się rapem, głównie jakby chcę być raperem i tworzyć też modę, tworzyć ubrania. I to go w życiu kręci najbardziej. Ale jakoś go to zdjęcia zawołały, że on też zobaczył taką szansę dla siebie, że przez tą wyprawę tak naprawdę on może zrealizować swój potencjał, że może na przykład zaprojektować kurtki puchowe na tą wyprawę. Zaprojektował zresztą kapitalną kurtkę dla mnie białą, jak dla niedźwiedzia, dla siebie czarną, taką trochę przypominającą pingwina, ale jak on mówi, to jest nie pingwin. Więc dostrzegł właśnie w tym wszystkim szansę dla siebie. I myślę, że gdyby to było tak, że ja bym go namówił, żeby o Kaj, chodź pójdziemy na biegun, co ja go namawiałem, jak był mały, <laughs> wiele razy. Ale tym razem to właśnie ten biegun go przywołał i rzeczywiście to dało mu taką straszną motywację. I przyznam, że z pewnością Kaj wiele mógł się nauczyć ode mnie podczas wyprawy na biegun, ale ja się też od niego bardzo dużo nauczyłem. Ja przez dużą część właśnie mówiłem, że Kaj, gdybyśmy wzięli z sobą kajta, to byłoby nam dużo lżej. Gdybyśmy nie wzięli tyle sprzętu fotograficznego, żeby zrobić film o wyprawie, który będzie na YouTubie właśnie, o wyprawie Pole to Pole Expedition, to też byłoby nam lżej. A Kaj mówił, tato, jak jest ciężko, to przynajmniej się czegoś nauczę. To dobrze, że jest ciężko. I ja w ogóle byłem zszokowany, że Kaj zamiast właśnie podchwycić to, że o, mogliśmy łatwiej mieć, to właśnie jakby uważał, że to, że jest ciężko przez ten czas, to krótki ten czas, on to wytrzyma, ale będzie się w stanie czegoś z tego nauczyć. Ale co mnie jeszcze bardziej zaskoczyło, to to jak on jako młody człowiek był taki właśnie czujny i jakby dużo lepiej rozumiał w jakimś sensie tą rzeczywistość niż ja. Pamiętam, że jak mówiłem właśnie Kajowi, że Kaj, słuchaj, tak mi jest ciężko. Kiedyś jak szedłem tutaj 30 lat temu, bo dosłownie w tym czasie właśnie, 30 lat temu zdobywałem samotnie biegun północny, to mówię, Kaj, ja wtedy zrobiłem przez dzień 35 kilometrów. Co prawda miałem bardzo lekkie sanki, I mówię właśnie do Kaja: Kaj, ciekawe, co by ten młody Marek powiedział mi teraz, jakbym go spotkał. A Kaj mu powiedział: wiesz, co by ci powiedział? Że jest mu tak samo ciężko jak tobie. Na pewno było mu tak ciężko jak tobie właśnie teraz. No i w ogóle Kaj właśnie, samo bycie z nim, on też prowadził nawigację, także jakby miałem go przed sobą na pierwszym planie. Także muszę przyznać, że nigdy nie widziałem tak w oczach dosłownie zmiany, na oczach, że bo człowiek się zmienia powoli. Nieraz ludzie się całe życie nie zmieniają. I trudno też dostrzec zmianę w człowieku tak od razu, tak? Tym bardziej, że te zmiany dzieją się często wewnątrz i po prostu nie widać ich na zewnątrz. A ja po prostu widziałem przed swoimi oczami właśnie Kaja, któremu na początku było ciężko, kulił się, dosłownie widać było, że walczy o życie, żeby przetrwać, żeby nie zamarznąć, żeby nie odmrozić sobie palców, nie odmrozić sobie twarzy, nie odmrozić sobie nosa, i który właśnie dzień po dniu zmienia się w oczach, mężnieje i na koniec sam prowadzi nawigację, sam dodaje mi sił i mówi: tato, ja włożyłem w to tyle wysiłku i tyle pracy, przygotowania, że muszę dojść na ten biegun. Także naprawdę to było rzeczywiście niesamowita wyprawa i pracowaliśmy dużo też, dała praca z tymi narzędziami właśnie, które stworzyliśmy w Fundacji w Kamińskiej Akademii, czyli właśnie Dziennik Mocy, książka Power for Start. Kaj też uczestniczył ze mną w Power Walkach, co prawda nie razem z Mateuszem, ale właśnie tutaj dosłownie sam dzień po dniu trenował też w taką pogodę. Może nie było śniegu, ale też było zimno, trenował, ciągał opony, ale bardzo dużo mu też dało to, że był na Kongresie Mocy właśnie. No, ten Kongres Mocy był wyjątkowy właśnie w tym roku i też będzie wyjątkowy w roku 26. Był na nim też Mateusz, ale właśnie te wykłady, które były, naprawdę właśnie Mateusz, Jacek Walkiewicz, Janek Mela, Marcin, wszyscy, no, mógł się od nich wiele nauczyć, mógł właśnie zobaczyć jakby cała ta droga przygotowań do bieguna, Pokazała mu, że po prostu jest <laughs> ciężko i lżej nie będzie. Tak jak na biegunie jest zimno i cieplej też nie będzie. Że droga na biegun nie polega na tym, że właśnie mamy trudności, które z góry wiemy, jak będą wyglądały i je przezwyciężymy, ale że właśnie jest często, że życie w sumie na tym polega, że zaskakuje nas cały czas nowymi wyzwaniami, nowymi przeszkodami, które musimy pokonać. I myślę, że dla Kaja to jest wyprawa życia, że to nie jest tak, że on teraz jest w stanie ocenić, co ta wyprawa mu dała. Ten w sumie też power walk. Myślę, że w jakimś sensie ta wyprawa na biegun była właśnie takim power walkiem, ale gdybym teraz jakby patrząc z tej perspektywy bardzo bliskiej, bo dosłownie 2 tygodnie temu wróciliśmy z wyprawy na biegun południowy, to gdybym miał $1 000 000 zainwestować po jednej stronie studia Stanford, Harvard, Berkeley, powiedzmy 4-5 lat studiów, to jest mniej więcej, myślę, czesne na poziomie 200 tysięcy dolarów, więc spoko, $1 000 000 powiedzmy studia, a po drugiej stronie milion powiedzmy wyprawę na biegun południowy, to bez wahania zainwestowałem te pieniądze w wyprawę. Myślę, że to był najlepszy, najbardziej kompaktowy proces edukacyjny, jaki widziałem w życiu. Nie będę mówił, na czym on polegał, bo nie ma teraz na to miejsca ani przestrzeni, ale myślę, że po tej wyprawie, jak Kaj będzie chciał, to będzie w stanie o własnych siłach studiować na Stanfordzie czy na Harvardzie. I myślę też, że jakby przyszło mi do głowy, kiedy szliśmy właśnie, że w ramach fundacji robimy różne warsztaty i być może zrobimy właśnie takie warsztaty jak Pole to Pole Expedition Family, krótkie warsztaty dla rodziców i dzieci, ale przy czym może być to matka i matka i syn czy córka, i matka może mieć 60 lat, syn 30 albo 30, 15, wiek tutaj nie gra roli. Może to będą takie warsztaty właśnie, że 3 dni zajęć teoretycznych, takich właśnie przygotowań do mini wyprawy, a potem mini wyprawa. Może będziemy trenowali właśnie w miejscu, w którym trenowaliśmy z Kajem, czyli też taki, tutaj mamy taką trasę Na Kaszubach, bardzo wymagającą, która może być swego rodzaju biegunem, albo Finsa w Norwegii, które też nie jest ciężkie do osiągnięcia, to jest w sumie 4 godziny od Gdańska, więc te bieguny, tak naprawdę ta wyprawa na biegun nasza oczywiście była pewnym symbolem. Nie chodzi o to, żeby iść na biegun południowy, żeby budować relacje. Myślę, że te relacje można też, te bieguny można znaleźć tutaj i myślę, że to będę chciał napisać, może napiszemy z Kajem książkę. Kaj prowadził pamiętnik, ja też, więc może napiszemy książkę właśnie o tym i na pewno będzie film na YouTubie, na pewno jest dużo relacji na Instagramie, na moim profilu Marek Kamiński Explorer i na Facebooku, także możecie zobaczyć zdjęcia tych zdjęć, materiału będzie coraz więcej, także wydaje mi się, że w tych czasach, w których żyjemy, to jakby z jednej strony tym wyzwaniem na pewno jest właśnie odporność psychiczna, ale na pewno też relacje rodziców i dzieci. Na pewno jest to mega, mega wyzwanie i warto też się nad tym pochylić. Dziękuję za wspólny Power Walk. Polecam Wam o tym poczytać książki o moich wyprawach, te, które przygotowałem nas do tej wyprawy. Dziennik Mocy, Power for Start i moje bieguny będą tutaj na dole w podpisie. A teraz bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki za wspólny spacer. To był Power Walk, twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.